Teraz chciałabym jeszcze Państwu pokazać jeden rodzaj animacji. Można ją wykonać na dwa sposoby. Pokażę teraz Państwu, czym one się różnią. Czyli potrzebujemy jeszcze dwa zbiorniki. Dajmy sobie, żeby one były mniejsze od tych pozostałych. Będzie to animacja widoczności. Czyli w momencie, kiedy przycisk będzie wyłączony, oba zbiorniki zanikną. Tylko teraz wprowadzimy sobie małą zmianę w postaci takiej, że wartość suwaka będzie można zmienić poprzez nakliknięcie na dany zbiornik. Czyli klikamy na pierwszy zbiornik, wybieramy eksperta wprowadzania danych, wybieramy zbiornik wypełnienie, możemy to wybrać z listy rozwijanej, zmieniamy na suwak, pobierz za domyślne limity i zapisuj ciągle. I tą samą sytuację robimy w drugim zbiorniku, tym mniejszym. I teraz tak, pierwszy lewy zbiornik będziemy zmieniali jego wartość, znaczy będziemy zmieniali jego kolor poprzez użycie koloru pierwszoplanowego dla zmiennej fix zbiornik oblicz oraz będziemy używali współdzielonej tabeli progów. I przy tym zbiorniku musimy także zaznaczyć krawędzie, żeby pokazywał lub nie pokazywał nam krawędzi. Tak samo zbiornik oblicz, FCV. I możemy tak albo użyć współdzielonej tabeli progów, będzie prościej, albo możemy zrobić dwa zakresy, czyli od 0 do 1 biały, od 1 do 100 czarny. Możemy też użyć tej współdzielonej tabeli progów. Drugi zbiornik zrobimy sobie wprost poprzez animację widoczności. Wybieramy jako źródło danych, tak jak do tej pory, zbiornik oblicz. I ta wartość, żeby nasz zbiornik był widoczny, ta wartość musi być większa od zera. Możemy wyświetlić sobie warunek widzialności, jednak nie jest to obligatoryjne. Klikamy OK, przechodzimy w tryb wykonywania i zobaczcie Państwo, że przycisk jest wyłączony. Tu mamy nasz element, nasz zbiornik, który jest sterowany poprzez kolor pierwszoplanowej krawędzi. Natomiast na ten prawy zbiornik, który jest sterowany, animacja jest sterowana poprzez widzialność, nie możemy na niego w ogóle kliknąć. Dopiero w momencie, kiedy on się pojawi, Tak, mieliśmy 0. Dopiero wtedy, gdy on nam się pojawi, możemy cokolwiek na nim zrobić. Więc taka jest różnica przy używaniu widzialności. Tak? Jeżeli wykorzystujemy zmianę wartości suwaka na danym elemencie, a nie na panelu operatorskim, przy ekspercie widzialności ten element będzie widzialny dopiero wówczas, kiedy nasza zmienna będzie miała wartość większą od tej, którą zadamy. Natomiast przy tej opcji, kiedy używamy koloru pierwszoplanowego oraz krawędzi, dostęp do suwaka będziemy mieli ciągle.